Dzień dobry. Znajdujemy się w Centralnym Biurze Konstrukcji Kotłów S A w Tarnowskich Górach. Dziękujemy za nominowanie do GaszynChallenge. Przystępujemy do realizacji zadania. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dziękuję bardzo. Do dalszej akcji nominujemy następujące firmy. Biuro Studiów, Projektów i Realizacji Energoprojekt Katowice S A w Katowicach, Zakład Wytwórczy Urządzeń Gazowniczych INTERGAZ Spółka z o o z Tarnowskich Gór oraz Zakład Zespołów Energetycznych ENERGOKESSEL Spółka z o o Strzelce Opolskie. Dziękuję bardzo.